Ameryka po polsku, dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie dzisiaj w przepięknych okolicznościach przyrody. Powinno być bardziej zielono, bo dzisiaj będzie bardzo zielony temat, temat bardzo popularny, choć odnoszę wrażenie, pewnie pani mecenas się ze mną zgodzi, że ostatnio jest jakby troszeczkę ciszej, a problemów może być sporo i dlatego o tym będziemy rozmawiać. Mecenas Magdalena Grobelski, dzień dobry pani.
Dzień dobry i dzień dobry Państwu.
Będziemy rozmawiać na temat marihuany. Tylko w styczniu zarobiono na marihuanie w Illinois 40 milionów dolarów. To są naprawdę potężne pieniądze i myślę, że w założeniach nawet nie spodziewano się, że one będą tak duże, choć już założenia pokazywały, że naprawdę dużo zarobi nasz stan z wielu powodów. Ale myślę, że bardzo istotne tematy dotyczą kwestii prawnej, prawniczej, ponieważ nie wszystko jest jasne i myślę, że takim bardzo nurtującym pytaniem naszych słuchaczy i naszych widzów jest wymazanie ewentualnego rekordu. Da się w ogóle wymazać rekord?
Tak, oczywiście. Prawnie ten proces nazywa się expungement i możecie Państwo wymazać, czyli wyczyścić ten rekord, ale to tylko działa, jeżeli Państwo byście nie chcieli, żeby ten rekord był widoczny publicznie. Na przykład to pomoże, jeżeli Państwo aplikujecie o pracę. Ale pamiętajcie, że dla celów imigracyjnych, tak jakbyście składali podanie o zieloną kartę, czy przede wszystkim obywatelstwo, ten rekord jest dalej widoczny, także nie możecie utaić tej informacji przed oficerem imigracyjnym, bo to będzie uznane jako kłamstwo.
Kiedy można to zrobić?
Regulacja prawna całej tej ustawy na temat marihuany w stanie Illinois precyzuje dokładnie, kiedy i kto może to zrobić, to znaczy kto czyni osoba, za jakie przestępstwa, za jakie skazania osoba może to zrobić. Czyli przede wszystkim zależy po prostu, czy państwo, za ile byliście skazani posiadania marihuany, czy nie mieliście poprzedniego rekordu za to samo. No i oczywiście w jakim okresie możemy to zrobić. Czyli jeżeli państwo zostaliście skazani za mniej niż posiadanie 10 gram marihuany, to jest bardzo mało i za coś takiego państwo prawdopodobnie dostaliście tylko karę grzywny i to nie będzie żadnym problemem. Od 30 do 100 gramów już mamy poważny problem i w tym przypadku, tak jak możecie państwo dostać automatyczny expungement, możecie sobie zrobić to sami, możecie iść do naszego sądu, tam jest specjalny legal aid, co pomoże państwu to zrobić. Powyżej 30 gram już sobie państwo nie poradzicie i tutaj państwu zalecam, żebyście zatrudnili adwokata kryminalnego, ale tylko adwokata kryminalnego. Nie idźcie do kogoś, kto robi wszystko po łebkach, bo to są trudne sprawy w tym momencie, dlatego że w tym przypadku musicie zrobić najpierw vacating, żeby zrobić expungement. I na pewno sędzia będzie brał pod uwagę, w jakim wieku państwo byliście, jak to się stało, ile czasu upłynęło od tego przestępstwa, jaki to ma wpływ na wasze życie, na znalezienie pracy i tak dalej. I możecie być pewni, że w tym przypadku prokurator stanowy na pewno będzie zgłaszał sprzeciw. I tak jak powiedziałam, to nie może być związane z poważnym przestępstwem kryminalnym i nie może być związane ze sprzedażą marihuany dziecku w wieku 18 albo mniej. Powyżej 100 gram marihuany państwo I już macie felony i za coś takiego dostaniecie rok albo dłużej nawet więzienia. A teraz kiedy Państwo możecie to zrobić? I przestępstwa, które były skazania przed 2000 rokiem, musicie dokonać expungement do stycznia 2025 roku. A między 2000 a 2013 musicie to zrobić do stycznia 2023 roku i 2013 do dzisiaj musicie to zrobić do stycznia następnego roku.
Pani mecenas, a marihuana jest legalna w stanie Illinois. W związku z tym pytanie, czy możemy otrzymać DUI?
O, to jest bardzo ciekawe pytanie. Z uwagi na to, że ta regulacja jest strasznie nowa i jest wiele rzeczy, które jeszcze nie są sprecyzowane. Jest masa spraw podobno w Sądzie Najwyższym stanu Illinois, żeby sprecyzowała na przykład, na co ma zwrócić uwagę policjant, co to znaczy uzasadnione przekonanie, że jedziecie pod wpływem marihuany. Policja na razie w tej chwili tego nie ma. Różnica między DUI za alkohol a DUI za marihuanę polega na tym, że policja za alkohol ma pewne standardowe testy, którymi się musi kierować. Czyli na przykład, żeby zatrzymać Państwa za jazdę po pijanemu, policjant musi mieć uzasadnione podejrzenie, że Państwo jesteście pijani. Co jest łatwo zrobić, bo na przykład jedziecie nierówno po ulicy. Zatrzymuje Was, otwiera okno i wówczas ma następny standardowy test. Macie szkliste oczy, macie bardzo silny odór alkoholowy z waszych ust. No i wasza mowa jest niewyraźna, czyli wtedy może was zaaresztować. Ale żeby wam udowodnić, że jesteście pod wpływem alkoholu, policjant musi pewne rzeczy zrobić, tak jak, ale to też są standardowe dla nich testy. Czyli na przykład wyprowadzi was z samochodu i każe wam iść wzdłuż prostej linii. Możecie państwo tego odmówić. Jeżeli się przyznacie, że jesteście pod wpływem alkoholu, to wówczas cała sprawa już jest dla policjanta prosta do udowodnienia. Następnie może policjant również mieć nakaz sądowy, żeby sprawdzić waszą krew albo mocz, to też jest standardowy test, albo może zapytać się was, czy się na to zgadzacie. Jeżeli się państwo zgadzacie, to wówczas już się sami podłożyliście trochę. Także pamiętajcie państwo, że bez nakazu sądowego albo waszej zgody pobieranie waszej krwi albo moczu jest bardzo inwazyjne i jest niezgodne z konstytucją Stanów Zjednoczonych. Natomiast jeśli chodzi o DUI za marihuanę, i tu jest bardzo szerokie pole do manewrów dla adwokata kryminalnego, żeby państwa wybronił. Dlatego, że przede wszystkim policja nie wie, w jaki sposób rozróżnić areszt kogoś, który używał marihuanę rekreacyjnie i używał marihuanę, mając licencję medyczną. Następnie nie wiadomo, co znaczy mieć uzasadnione podejrzenie, że ktoś używał marihuanę. Bo albo się przyznamy do tego, nigdy państwo tego nie róbcie, albo w jaki sposób to udowodnić. Tą pompkę do dmuchania, ona tutaj absolutnie nie ma żadnej pomocy.
Natomiast pobieranie waszej krwi albo moczu, żeby sprawdzić, czy macie to, tak jak powiedziałam, musi mieć nakaz sądowy albo waszą zgodę. Także zachęcam Państwa, jeżeli macie areszt i jesteście oskarżeni o jazdę z marihuaną, po prostu od razu idźcie do dobrego adwokata kryminalnego.
Pani mecenas, a prawie wszystko jasne. Mówię prawie, bo teraz mam jeszcze pytania dotyczące naszego miejsca zatrudnienia i podejścia naszego szefa do marihuany, która jest marihuaną legalną. Czy pracodawca może nas zwolnić z pracy?
No niestety pracodawca może nas zwolnić z pracy za używanie marihuany, jeżeli pracodawca zabroni Państwu używania, a on ma prawo zrobić zasady, że w miejscu pracy nie używamy marihuany. A tak samo, ale może to zrobić tylko i wyłącznie, jeżeli złapie Państwo na tym czynie, czyli żeby na przykład Państwa przeszukać, musi mieć uzasadnione podejrzenie, że Państwo używacie. Pamiętajcie, że jeżeli... Co znaczy uzasadnione podejrzenie? Czyli na przykład jeżeli Państwo czujecie odór, bo palicie marihuanę, ale to jest trudno do udowodnienia, jeżeli Państwo używaliście marihuany jadalną. Także jeżeli byście byli zwolnieni z pracy za coś takiego, proponuję i zachęcam Państwa do tego, żebyście jednak zatrudnili dobrego adwokata kryminalnego, ponieważ tu jest bardzo duże pole do popisu dla niego. I pamiętajcie Państwo, że osoba, która ma CDL licencję, absolutnie nie może używać marihuany, a także pracownik federalny.
Kto może kupić marihuanę, tak żeby nie łamać prawa? Gdzie kupić, gdzie palić?
Tylko w wyznaczonych placówkach można kupić marihuanę. I osoba, która ma 21 lat albo więcej, może kupić do 30 gram marihuany albo 500 ml THC. I osoba, która nie jest ze stanu Illinois, może kupić tylko połowę tej ilości, co jest następnym problemem, który trafi do Sądu Najwyższego w stanie Illinois, ponieważ to jest też nieuzasadniona dyskryminacja. I możemy stosować marihuanę tylko w domu, jeżeli ten dom nie jest dofinansowany ze środków federalnych albo w specjalnie wyznaczonych do tego miejscach. Nie możemy stosować w parkach, a nie możemy stosować w okolicach szkół, w obecności kierowcy z autobusu szkolnego, no oczywiście w pobliżu policjanta oraz w samochodach niestety nie możemy.
Okej, rozumiem, że mimo że jest legalna, to my nie możemy na niej zarabiać. Tutaj nawiązuję do tego, że wiele osób pewnie wpadło na pomysł, żeby sobie taką marihuanę wyhodować. Wolno nam hodować?
Tylko osoby, które mają licencję na stosowanie marihuany medycznej, a taką licencję Państwo możecie sobie sami zdobyć. Wejdźcie na stronę Departamentu Rolnictwa, tam jest wszystko napisane, jakie formy wypełnić. I taka osoba może wyhodować tylko do 5 roślin. Jeżeli Państwo byście to zrobili, nie posiadając tej licencji, wówczas do 5 roślin byście zapłacili karę $200.
Mecenas Magdalena Grobelski, gość Ameryki po polsku. Pani mecenas, bardzo dziękuję.
Ja bardzo dziękuję również za uwagę.